Cześć ludzie, na początku odezwę się do pewnych kwestii. jeden Mikro mi nawala, dwa zapraszam na kanał kumpla, co za niedługo zacznie nagrywać, link w opisie, ale na razie tak to są ciekawostki. jeden. Messi zafarbował się na blond i zapuścił rudą brodę. Osobiście nie mam nic do blondynów, ani do brodaczy, ani do rudych, ale serio, serio, o, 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 o. Tak wygląda kieł mamuta znaleziony na Syberii. Nie jest to ciekawostką, ale to, że skoro tak wygląda kieł mamuta znaleziony na Syberii. Tak wygląda kieł mamuta znaleziony na Syberii. Nie jest to ciekawostką, ale to, że skoro to jest kieł, to jaki musiał być mamut? Ferrari czy Lamborghini? Jeff z totalnej porażki ma tatuaż na tyłku. W poprzednio wspomnianym serialu można było znaleźć Slendermana. Pełne imię Darwina z Gumballa to Darwin Raglan Caspian Ahab Poseidon Nicodemus Watterson trzeci. W nawiązaniu do poprzedniej ciekawostki trzeci, czyli mieli już dwie rybki. Najpopularniejsza piosenka Gumballa to Wykorzystać szansę. Gdy z totalnej porażki wyrzucali Courtney, wyglądało to jak przejęcie przebierańca w Scooby-Doo X D. Szef z tego programu był inspirowany Tysonem, aż chce si powiedzieć lubisz wiśnie to cię Tyson ciśnie, mam nadzieję, że kapujecie. Pa. Leblanty. Leblanty.